Koniec technologii MLA, bogatsza paleta barw, wyższa jasność oraz więcej herców w nadchodzących telewizorach. Tak mniej więcej wyglądają newsy dotyczące matryc OLED i QD-OLED z targów CES 2025 od firm LG, Panasonic i Samsung. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się udoskonaleniom, które zostaną wprowadzone w 2025 roku i powiemy, na co warto czekać, a co jest mniej istotnym dodatkiem. Zapraszam! Nowy rok przyniesie jedną z największych zmian w topowych telewizorach OLED korzystających z matryc LG Displays. W nich około 2 lata temu zadebiutowała technologia mikrosoczewek, które pozwoliły uzyskać znacznie wyższą jasność i konkurować z matrycami QD-OLED od Samsunga. Różnica była wyraźna, jak widzicie na naszym porównaniu, zaś panele te były dostępne ubiegłorocznie we flagowych seriach takich jak LG G4, Panasonic Z95A czy Philips OLED 909. Wszystko wskazuje jednak na to, że technologia MLA nie będzie rozwijana i nie znajdziemy jej w nadchodzących telewizorach. Zamiast tego LG zaproponowało dogłębne zmiany w strukturze swoich ekranów, co zostało roboczo nazwane Tandem OLED. O co tu właściwie chodzi? Aby zrozumieć, musimy przyjrzeć się, jak zbudowane są tego typu matryce. Ten slajd, który udało się zarejestrować z kolegą z zagranicznego serwisu, pokazuje warstwy emitujące światło. Jak widzimy, są tu dwa niebieskie komponenty oraz jeden żółto-czerwony, co pozwala uzyskać biały kolor. Następnie w celu uzyskania czystych barw podstawowych, niezbędnych do wyświetlenia kolorowego obrazu, użyte są filtry. Coś jak w pikselach matrycy LCD. Filtrowanie światła skutkuje oczywiście utratą jasności, co poprawiała technologia mikrosoczewek MLA. W najnowszej matrycy Tandem OLED zdecydowano się usunąć mikrosoczewki, ale też zmodyfikować tę strukturę emitującą światło. Zamiast żółtej warstwy mamy teraz niezależny komponent czerwony i zielony. Teoria mówi, że dzięki temu powinna wzrosnąć wydajność świetlna oraz zwiększyć się pokrycie palety barw BT 2020. O jakim wzroście mówimy? Portale technologiczne cytują nawet 3700 nitów, co oznaczałoby, że będzie to ekran jaśniejszy niż nawet najlepsze mini LEDy. Oczywiście tę wartość możemy wsadzić między bajki, bo nawet jeśli uda się coś takiego zmierzyć, to będzie to w trybie sklepowym, w którym ekran świeci na niebiesko. Ciekawsze wyliczenie zaprezentował mój kolega Vincent z kanału HDTV Test i myślę, że zaprezentowana przez niego wartość 2400 nitów jest dużo bardziej realna. Jeśli okaże się prawdziwa, to będzie to wzrost aż o 60% w stosunku do poprzednich flagowych modeli i będzie to naprawdę postęp, na który warto czekać. Oczywiście cały czas mówimy o wartościach, jakie można uzyskać na małym wycinku ekranu, jednak to wciąż ma realne przełożenie na to, jaką jakość będą miały filmy i seriale. Przeważnie najwyższe efekty w HDR mają mały obszar i doskonale pokazuje to nasza procedura testowa, z której sceny widzicie teraz na ekranie wraz z wynikami ubiegłorocznego Panasonica Z95A dla przykładu. Producent zapewnił jednak, że wzrośnie także jasność, jaką matryca może wygenerować na całym ekranie, a to, jak wiemy, jest piętą achillesową matryc OLEDowych od samego początku.
Konkretna wartość, jaką przedstawiono, to plus 40%, co oznacza, że możemy liczyć na minimum 300 nitów. W przypadku telewizora wartość ta nie jest aż tak istotna, natomiast dla użytkowników monitorów OLED jest to kluczowe. Z monitora korzysta się wygodnie jedynie wtedy, gdy działa on w trybie stałej jasności, bez względu na to, co jest na ekranie. Jeśli chodzi o paletę barw, to trudno powiedzieć, jak się ona zwiększy i czy pod tym względem ekrany WRGB OLED staną się konkurencją dla QD OLED. Nawet jednak jeśli zostaną nieco w tyle, to zwracam uwagę, że ta różnica i tak będzie bardzo subtelna, bo jeśli ekran potrafi pokryć całą paletę P3, to wszystko co powyżej jest obecnie tylko miłym dodatkiem, a nie fundamentem jakości obrazu. A to potrafią wszystkie OLED na rynku. Jeśli kogoś z Was drażniła gorsza czerń w matrycach OLED MLA, gdy na ekran padało światło, to z przyjemnością informuję, że tego efektu nie powinno być już na czterowarstwowych matrycach tandem OLED, jak pokazują pierwsze eksperymenty z targów CES. Ja się tylko zastanawiam nad innym tematem, którego jeszcze nikt nie podjął. Jak będzie z kątami widzenia? Jedną z ogromnych zalet technologii MLA były OLEDy z praktycznie perfekcyjną charakterystyką kątową. Nawet gdy mocno schodziliśmy z osi ekranu, to nie zmieniał się ani odcień obrazu, ani jego jasność, tak jak w klasycznych matrycach WRGB OLED. Czy nowa matryca zaliczy tutaj regres? Niewykluczone, że niestety tak, ale aby poznać na to odpowiedź, przyjdzie nam jeszcze poczekać. Przynajmniej do kwietnia, bo wtedy nowe modele powinny zacząć spływać do testów. Gdzie możemy liczyć na nowej generacji ekran? Na ten moment na pewno w najnowszym telewizorze LG G5 oraz Panasonicu Z95B. Osobiście myślę, że nową matrycą zainteresowany będzie też Philips. A co u Samsunga w obozie QD-OLED? Tu pokazano trzeciej generacji matryce wykonane w tej technologii, które również mają się poprawić na kilku polach. Po pierwsze, ma wzrosnąć jasność. Według wyliczeń Vincenta o około 20% przy małych efektach i aż 35% na pełnym ekranie. Tu warto nadmienić, że egzemplarze sklepowe, które mieliśmy w testach, cechowały się nawet wyższymi wynikami niż te podane w tabelce dla S95D, więc nawet jeśli zapowiedzi nie do końca się spełnią, to i tak dostaniemy rewelacyjny finalny produkt. Oprócz tego nowy model, czyli S95F, dostał ulepszoną matową powłokę matrycy. To rozwiązanie zastosowane przez producenta w ubiegłym roku, które było nieco kontrowersyjne. Wprawdzie eliminowało refleksy świetlne do zera, ale czerń mocno płowiała przy dużym nasłonecznieniu pomieszczenia i obraz tracił głębię i tą OLEDową magię. Producent zapewnia, że właśnie ten ostatni aspekt uległ poprawie i faktycznie pierwsze nagrania z targów wyglądają obiecująco. Warto jednak podkreślić, że na stoisku wystawiony był model 83-calowy wyposażony w matrycę WRGB OLED. Tak, w tym roku zobaczymy flagowego S95F także w tym rozmiarze, jednak wygląda na to, że znów będziemy mieli loterię matryc. Trzeba będzie więc uważnie śledzić testy na naszej stronie, bo nie wszędzie będzie nowej generacji QD-OLED. Zarówno w jednym, jak i w drugim obozie matryc organicznych wprowadzono także inne ulepszenia. Przede wszystkim częstotliwość odświeżania. Ta we flagowcach wynosić będzie teraz nie 144, a 165 Hz.
Temat ten specjalnie zostawiłem na koniec, ponieważ uważam, że jest to najmniej istotna zmiana. Owszem, OLEDy i ich błyskawiczny czas reakcji pikseli pozwalają uzyskać realny efekt przy dalszym zwiększaniu ilości herców, jednak w obecnej chwili będziemy mogli wykorzystać to jedynie przy współpracy z najmocniejszymi komputerami PC, które będą musiały wygenerować taką ilość klatek na sekundę. Bardziej przydatne stanie się to, gdy konsole uzyskają możliwość generowania tak płynnego obrazu, ale na to przyjdzie nam jeszcze długo poczekać. Mam wrażenie, że temat odświeżania producenci celowo nam dozują, aby móc pochwalić się czymś nowym co roku. W monitorach komputerowych popularne są już ekrany OLED z odświeżaniem 240, a nawet 480 Hz. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby zaimplementować taką samą technologię w telewizorach, pod warunkiem użycia odpowiednio mocnego procesora. Skoro już o tym mowa, to oczywiście i Samsung, i LG chwalą się mocniejszymi chipami w swoich nowych ekranach, które mają oferować lepszą obróbkę obrazu. W praktyce nie miało to jednak do tej pory aż tak wyraźnego przełożenia na jakość obrazu, bo ta i tak była bardzo dobra, więc nie spodziewam się żadnych rewolucji. Wszystko dokładnie sprawdzimy zresztą, gdy tylko trafią w nasze ręce pierwsze sample. Tymczasem sugeruję rozejrzeć się za modelami ubiegłorocznymi, które mamy dokładnie przetestowane na naszej stronie i które są obecnie dostępne w świetnych cenach. Za nowości przyjdzie nam jak zawsze słono zapłacić, a gdy skończą się newsy z targów, to zrobię dla Was odcinek o tym, kiedy najlepiej kupować telewizor. Do zobaczenia!